Proszę zobaczyć i brawa, brawa na początek. David Stay i Mario Cortez. Proszę zobaczyć, jak równiutko. David i Mario. A teraz proszę i w drugą stronę za momencik to samo. Proszę, David Stay i Mario Cortez. I jedziemy jeszcze raz. Proszę zobaczyć. Mario i Freddy. Boczne koła. Jedna noga na kierownicy. Jedziemy. Duże brawa dla Davida. Już wszystko poprawione. Jedziemy. Proszę zobaczyć, jakie opanowanie autka. Proszę zobaczyć. Jedziemy całą długość placu. Proszę zobaczyć, jak panuje nad autem. Tak nierówny teren. I dojeżdża do końca placu. Proszę zobaczyć. Super. To niezwykle trudne, proszę Państwa. Proszę zobaczyć, jak ciężko opanować auto. I przejeżdżamy między kolegami. Duże, duże brawa! Rozlewamy benzynę. Rozlewamy benzynę. Rozlana. Podpalamy. I uwaga, jedziemy! Freddy Bała! Uwaga, proszę zobaczyć! Freddy Bała! Duże, duże brawa dla Freddiego! Wszystko gotowe. Za chwileczkę sygnał i startujemy. Pierwszy przejazd. Freddy Bała! Proszę zobaczyć. Od razu bokiem przejechał. Duże brawa dla Freddiego. Uwaga, proszę zobaczyć, co oni wyprawiają dzisiaj. Duże brawa dla Davida. David Stay.